Witajcie, z tej strony Artur Kuk. W dzisiejszym odcinku ja zaprezentuję, jak zrobić zupę curry z kurczakiem. Przygotowanie zupy rozpoczynamy od tego, że do gotującej się na średnim ogniu wody wrzucamy kostkę rosołową oraz pierś z kurczaka pokrojoną w kostkę i gotujemy przez około osiemnaście minut. Kolejny etap. Po osiemnastu minutach do zupy wrzucamy pokrojone w kostkę ziemniaki oraz pokrojoną w kostkę marchew i gotujemy kolejne osiemnaście minut. Ok. Na tym etapie do szklanki dodajemy jogurt naturalny, a do niego jedną łyżeczkę curry i mieszamy. Kolejny etap, do zupy dodaję mieszankę jogurtu naturalnego i curry i mieszam. Po tym jak zupę wymieszam, wyłączam gaz. Kolejny etap, zupę blendujemy na krem. Zupa, zupa na gar-, w garnku prezentuje się w ten sposób. Ja przelałem ją do talerza i poza tym, że przelewam ją do talerza, dodaję jeszcze natkę pietruszki. Ja nie, nie daję ani soli, ani pieprzu, tylko to po prostu podam każ-, i każdy sobie będzie musiał wedle własnego uznania dodać. Także życzę smacznego.